W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Niech naszą całą wielka radość opromienia, a z radości wypływają najgorętsze z serc życzenia. Żyj nam długo, żyj szczęśliwie, żyj i pracuj nad duszami, niech Bóg dobry w każdy dzionek hojnie darzy Cię łaskami.
Księdze proboszczu, prowadząc całą wspólnotę parafialną, dzielisz się radością i łaską, którą otrzymałeś w sakramencie święceń kapłańskich 40 lat temu. Ten wspaniały i niepojęty dar, którym Cię Bóg naznaczył, staje się Twoim darem dla Kościoła. Jan Paweł II tak pisał o świętym Janie Marii Vianney. Proboszcz z Ars jest wzorem gorliwości kapłańskiej dla wszystkich pasterzy. Sekret jego wielkoduszności kryje się bez wątpienia w miłości do Boga, przeżywanej bez miary, w stałym odpowiadaniu na miłość objawioną w Chrystusie ukrzyżowanym.
W imieniu Służby Liturgicznej, Ruchu Światło Życie i młodzieży naszej parafii życzymy Ci odkrywania coraz większej głębi Bożej miłości objawionej w tajemnicy kapłańskiego powołania. Życzymy Ci siły i gorliwości w codziennych zadaniach oraz niezachwianej wiary wobec tego, co jeszcze Pan Bóg przed Tobą postawi. Niech Duch Święty umacnia Cię potrzebnymi darami i zdrowiem, a Matka Najświętsza oręduje za Tobą do Najświętszego i Wiecznego Kapłana Jezusa Chrystusa. Zapewniamy Cię o naszej modlitwie. Niech Bóg Ci błogosławi. Szczęść Boże.
A więc w większości Twojej parafialnej składam Ci proste, skromne, franciszkańskie życzenia. Niech Pan Ci błogosławi i niech Cię strzeże. Pokój i dobro.
Czcigodny księże proboszczu, w tym świętym dniu Ciała i Krwi Pańskiej, a także Twojego jubileuszu, składamy Ci w imieniu całej naszej wspólnoty parafialnej bardzo gorące i serdeczne życzenia, prosząc jednocześnie, aby Pan Jezus Chrystus, odwieczny arcykapłan, otoczył naszego proboszcza swoją opieką. Strzeż go przed złem tego świata. Użycz mu wraz z mocą przemiany chleba i wina także mocy przemiany serc ludzkich. Niechaj jego praca obfituje w zbawienne owoce i wysłuży mu koronę wiecznej chwały. Szczęść Boże na dalsze lata owocnej posługi. Dołączamy również nasze życzenia i gratulacje do zaprzyjaźnionego z nami ojca Ludwika Kurowskiego, życząc również wiele łask i błogosławieństw Bożych z okazji jego również jubileuszu.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiadał rzeszom o Królestwie Bożym, a tych, którzy leczenia potrzebowali, uzdrawiał. Dzień począł się chylić ku wieczorowi. Wtedy przystąpiło do Niego 12, mówiąc: odpraw tłum, niech idą do okolicznych wsi i zagród, gdzie znajdą schronienie i żywność, bo jesteśmy tu na pustkowiu. Lecz On rzekł do nich: wy dajcie im jeść. Oni odpowiedzieli: mamy tylko 5 chlebów i 2 ryby. Chyba że pójdziemy i nakupimy żywności dla wszystkich tych ludzi. Było bowiem około 5000 mężczyzn. Wtedy rzekł do swych uczniów: każcie im rozsiąść się gromadami mniej więcej po 50. Uczynili tak i rozmieścili wszystkich. A on wziął te 5 chlebów i 2 ryby, spojrzał w niebo i odmówiwszy nad nimi błogosławieństwo, połamał i dawał uczniom, by podawali ludowi. Jedli i nasycili się wszyscy i zebrano jeszcze 12 koszów ułomków, które im zostały. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Módlcie się, aby naszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Przystępujemy do uczty sakramentalnej, abyśmy przeniknięci Twoją łaską stawali się podobni do Chrystusa, naszego niebieskiego wzoru. Dlatego niebo i ziemia z uwielbieniem śpiewają Tobie pieśń nową i my z wszystkimi zastępami aniołów wysławiamy Ciebie razem z nimi wołając. Ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Stanisławem oraz całym duchowieństwem.
Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętymi apostołami, ze świętym Klemensem, świętym Franciszkiem, Świętą Kingą, błogosławionym Janem Pawłem II i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Otrzymaliśmy Ducha Świętego, który nas uczynił dziećmi Bożymi, dlatego ośmielamy się mówić.
Tobie dziś daję
Z wojskiem tych ludzi pokłon i
Ale to braknie nam tego do pierwszego ołtarza.
Mamy długą trasę, więc
Pomalutku, Michał. Modlą się. Widzisz, braknie nam do pierwszego ołtarza.
Przyszedł na świat Pan wiecznej chwały, zaznałeś wiele męczy niemałej. Zaznałeś wiele męczy niemałej.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali Go: gdzie chcesz, żebyśmy Ci przygotowali Paschę do spożycia? On odrzekł: idźcie do miasta, do znanego tam człowieka i powiedzcie mu: Nauczyciel mówi, czas mój jest bliski, u siebie chcę urządzić Paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali Paschę. A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał i dał uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Następnie wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im, mówiąc: pijcie z niego wszyscy, bo to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Lecz powiadam wam, odtąd nie będę już pił z tego owocu winnego krzewu aż do owego dnia, kiedy pić go będę nowy w królestwie Ojca mojego. Oto słowo Pańskie.
Ty jesteś kapłanem na wieki, alleluja.
Melchizedek, alleluja. Módlmy się. Boże, który dla chwały swojego majestatu i dla zbawienia rodzaju ludzkiego ustanowiłeś jednorodzonego Syna swojego najwyższym i wiecznym kapłanem. Spraw, aby na całym świecie składano Tobie Jego ofiarę. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.